Witam serdecznie na kanale Pasja ma smak. Zapraszam Was dzisiaj na szybkie danie, czyli pulpeciki z mięsa mielonego z indyka w sosie szpinakowym. Jest to szybkie danie i polecane zarówno dla osób na diecie, a także po prostu dla całej rodziny. I tak właśnie robię. Tutaj mam przygotowane około pół kilograma mięsa mielonego z indyka, dwa ząbki czosnku i ten czosnek najlepiej wziąć, przepuścić przez praskę. Niestety nie mam, więc posiekałam. I przyprawy: papryka wędzona, majeranek, oregano i przyprawa do dań z drobiu. I przyprawy od razu wrzucam do mojego przygotowanego mięsa. Dodaję jeszcze łyżeczkę soli i oczywiście pieprz do smaku. Jeżeli lubicie bardziej ostre przyprawy, możecie dodać tutaj również paprykę chili, ale wtedy będzie wiadomo danie dosyć ostrzejsze. Ja tutaj nie dodaję cebuli, możecie również do tych kotlecików dodać śmiało cebulę, ja akurat robię wersję bez cebuli. Dodaję również dwie łyżki mąki orkiszowej, może być to mąka pełnoziarnista, a jeżeli nie jesteście na diecie, z powodzeniem możecie to zastąpić zwykłą mąką pszenną. I teraz te kotleciki trzeba będzie pomieszać, tylko jeszcze właśnie wracam do tego czosnku, który muszę posiekać. W międzyczasie jeszcze dodaję jajko, o którym zapomniałam. I pamiętajcie, żeby je dodać, bo to jest ważny składnik. Ono po prostu zlepi nam kotlety. I siekam czosnek. I potem, gdy dodam ten czosnek, muszę po prostu całość wymieszać. Najlepiej zrobić to dłońmi, wtedy masa bardzo szybko i fajnie się połączy. I tutaj to moja rada, jeżeli się okaże, że mięso jest troszkę za luźne do formowania kuleczek, należy dodać troszeczkę jeszcze mąki. Ja tej mąki już nie dodaję, ponieważ nie chcę po prostu za dużo jej używać, więc będę formowała kuleczki i też z tego, co mogę Wam doradzić, to możecie delikatnie zwilżyć dłonie wodą, żeby się kulki lepiej lepiły. A też możecie, jeżeli nie jesteście na diecie, możecie obtoczyć je w bułce tartej, czy też w mące. To już po prostu zależy od Was. Ja gotuję w ten sposób, bo wiem, że moja rodzina też te kotleciki, te tak zwane pulpeciki też lubi je jeść, więc robię to dla wszystkich. I tutaj pokazuję, jak formuję właśnie te małe pulpeciki. Po prostu jeżeli chcecie, żeby były bardziej regularne kształty, no to tak jak mówiłam, powinniście obtoczyć to w, w mące czy też w bułce tartej. Mnie to nie przeszkadza, że one mają takie nieregularne kształty i po prostu zostawiam je w takiej formie, jakiej zrobiłam. I te kotleciki po przygotowaniu będę obsmażała delikatnie na patelni. Chodzi o to, aby po prostu się białko ścięło i po prostu, no, żeby nie były surowe w środku. Potem będziemy jeszcze je podduszać w sosie. Pamiętajcie też, żeby ich nie przypalić. One mają być delikatnie obsmażone. I tutaj właśnie już na patelni mam oliwę z oliwek. Możecie też smażyć na oleju kokosowym, czy też na zwykłym oleju, to już zależy od Was. I układam te kotleciki tak, żeby mi się wszystkie zmieściły na tą patelnię. Oczywiście, jeżeli robicie większą ilość dla swojej rodziny, no to musicie y, robić to partiami i po prostu takie kotlety przekładać do garnka i po prostu resztę przygotować w garnku. Mi się akurat zmieściły wszystkie, więc położyłam je na patelni i będę je obsmażać z obu stron. Jeżeli układacie te kotleciki, to starajcie się, żeby się też nie zlepiały między jednym a drugim, żeby po prostu dobrze było je przewrócić na drugą stronę. I w czasie, gdy kotleciki się moje obsmażają na średnim ogniu, przygotowuję sobie jogurt naturalny, około cztery łyżki jogurtu naturalnego, a także też szpinak. I tutaj pokazuję, że mam szpinak mrożony, a możecie równie dobrze użyć świeży. Tutaj jest około siedemdziesiąt gram szpinaku. I potrzebujemy jeszcze siedemset mililitrów wody. Woda musi być ciepła. I tą wodą, jeżeli już obsmażę te kotleciki, zalewam, e, całość, tak żeby po prostu były przykryte. I jeszcze chwilę je podduszam i w międzyczasie właśnie wrzucam sobie ten szpinak. Chodzi o to, aby szpinak się po prostu rozmroził, ale też i poddusił razem z pulpecikami.
Możecie dodać również więcej szpinaku. I tutaj mam ten jogurt, o którym wspomniałam, czyli cztery łyżki jogurtu naturalnego. Troszkę dodałam wody, żeby go rozwodnić, rozmieszać po prostu na jednolitą masę i do tego dodaję dwie, trzy łyżeczki mąki orkiszowej. Tu oczywiście, tak jak wspomniałam, mówiłam wcześniej o tych mąkach, możecie spokojnie je zamienić na inne po prostu rodzaje mąki. W międzyczasie jeszcze te pulpeciki sobie mieszam, sprawdzam, żeby nie brakowało tej wody i gdy już się podduszą około dziesięć, góra piętnaście minut, hartuję po prostu mój jogurt, mieszam i wlewam całość na patelnię. I to jeszcze będę chwilkę podduszała przez parę minut, tak aby sos się zagęścił. Teraz już nie przykrywam pokrywką, chodzi o to, aby się sos zredukował, nie był zbyt rzadki. Ja się tu przyznaję, że mój troszeczkę wyszedł za rzadki, ale nie chciałam już nadużywać po prostu tej mąki, więc nie dodawałam więcej. Ale jeżeli dla Was będzie to za rzadkie, to po prostu dodajcie jeszcze odrobinę mąki, po prostu mieszając ją we wodzie i dodając do, do, tej po prostu, do tego sosu. Jeszcze tutaj doprawiam do smaku, dodaję sól, pieprz, po prostu ulubione przyprawy, tak jak je lubicie, możecie wykorzystać. I na samym końcu mam tutaj e, czosnek niedźwiedzi świeży, równie dobrze możecie użyć suszony. Ja ten czosnek sobie posiekałam, mam tu około cztery listki i też dwie łyżeczki koperku. Mój koperek jest mrożony, ale może być też i świeży. Zamiast koperku możecie użyć natkę pietruszki, czy też po prostu pominąć. I całość jeszcze duszę dosłownie przez chwilkę. I właściwie danie to już jest gotowe. Teraz wystarczy je tylko podać do, nada, jako danie obiadowe. I tutaj proponuję albo kaszę, albo ryż, ewentualnie kaszę bulgur. Możecie też podać je z ziemniakami, jeżeli ktoś może jeść ziemniaki częściej, to oczywiście z ziemniakami równie dobrze się sprawdzi. I tutaj pokazuję taką propozycję podania, czyli u mnie jest ryż pełnoziarnisty, gałka ryżu i dla mnie ta porcja wystarcza. Moja rodzina oczywiście zjada trochę więcej. I daję sobie około trzy pulpeciki mięsa. Razem z tym sosem polewam. I do tego dodaję sobie sałatkę, którą zrobiłam, po prostu miks sałat, ogórek, pomidor, papryka i zrobiłam do tego taki sos musztardowo-miodowy z solą i pieprzem i odrobiną oliwy i soku z cytryny i to wszystko po prostu wymieszałam. I teraz przekładam sobie na talerz i żeby, tak żebyście zobaczyli, że najwięcej na tym talerzu znajduje się u mnie surówki i właśnie y, to jest moja zasada talerzyka, że najwięcej jest na talerzu surówki, najmniej węglowodanów, czyli ryżu, no i, y, najwięcej, i też białko musi się znajdować w postaci mięsa i jogurtu naturalnego. I tak wygląda właśnie mój obiad.
Mojej rodzinie również taki obiad smakuje. Oczywiście oni mają inne proporcje na talerzu niż ja, ale też z miłą chęcią zjadają. A ja się już z Wami żegnam, życzę Wam wszystkiego dobrego, zapraszam na kolejne filmy i pogadankowe na temat diety, a także i na gotowanie. Do zobaczenia!